Witam Państwa na mojej stronie Drogi Adaptacji. Dzisiejszy filmik poświęcony będzie kolejnemu filmikowi związanymi z aberracjami strukturalnymi w parze chromosomów. Dlatego też dzisiaj na warsztat postanowiłem obrać filmik związany z zespołem genetycznym o nazwie Zespół Wolfa Hirschhorna. Także zapraszam.
Proszę Państwa.
Państwa, jaka jest przyczyna występowania tego niezwykle rzadkiego zespołu genetycznego? Otóż przyczyną jest delecja krótkiego ramienia na chromosomie czwartym, cztery p szesnaście trzy. Jeżeli chodzi o epidemiologię, czyli częstotliwość występowania tego zespołu, to szacuje się, że jest to jeden przypadek na pięćdziesiąt tysięcy żywych urodzeń. Dlatego też chciałbym na samym początku podkreślić, że jeżeli chodzi o literaturę, czy też o fakty związane z rozwojem psychomotorycznym, poznawczym tego zespołu, to tych faktów niestety jest póki co niewiele. Co interesujące, aż i przykre, aż jedna trzecia dzieci do drugiego roku życia umiera, czy to z powodu licznych wad wrodzonych narządów, czyli na przykład serca, czy też między innymi śmierć ta ponoszona jest w związku z zachłystowym zapaleniem płuc. Jeżeli chodzi o etiologię, czyli o symptomatologię, o sym-, o symptomy, które związane są właśnie stricte z tym zespołem, to przede wszystkim jest to uszkodzenie ośrodkowego układu nerwowego, czyli też niepełnosprawność intelektualna różnego stopnia, liczne wady wrodzone narządów, czyli serca, nerek, płuc i tak dalej, dysmorfia twarzy, uogólniona hipotonia, czyli obniżone napięcie mięśniowe w obrębie kończyn i tułowia, e, ciała człowieka, ale także padaczka. Jeżeli chodzi o mowę, to rozwój mowy jest ograniczony, bądź mowa też może nie występować, dlatego tutaj w terapii związanej z komunikacją niezbędne jest wprowadzenie alternatywnych bądź wspomagających form komunikacji, czyli A A C. Co ciekawe, dzieci, które chorują na ten zespół, wykazują się dosyć dużymi zdolnościami społecznymi, kompetencjami społecznymi. Na przykład lubią, gdy są w centrum zainteresowania, gdy się do nich mówi, więc korzystają z interakcji z drugim człowiekiem. Drodzy Państwo, jaka jest gwarancja wyjścia z tego zespołu? Niestety takiej gwarancji nie ma, ponieważ póki co jest to jednostka genetyczna i jest ona nieuleczalna. Tutaj należy w terapii się skupić przede wszystkim na terapii motoryki, czyli terapii związanej z ruchem, terapii psychologiczno-pedagogicznej.
Jeżeli chodzi o diagnozę, i to dodam już na końcu, to diagnoza ta występuje albo w trakcie rozwoju płodu, czyli w okresie prenatalnym, lub po narodzinach. Jakie są techniki diagnostyczne stosowane do diagnozy tego zespołu? Przede wszystkim są to nieinwazyjne techniki typu U S G, amniocenteza, czyli pobranie niewielkiej ilości próbki płynu owodniowego. Dodatkowo przezskórne pobranie próbki krwi z pępowiny, czy też pobranie próbki kosmkówki. To już są em, techniki, metody diagnostyczne inwazyjne. Dziękuję Państwu serdecznie za poświęcony czas. Mam nadzieję, że skorzystali Państwo z tych informacji, które chciałem Państwu przekazać. Zapraszam również do strony, którą przygotowałem dla Państwa. Tam znajdą Państwo więcej informacji na temat innych zespołów. Także dziękuję i do usłyszenia.